Witam Was na kanale Teraz Jango. Dzisiaj czwarty unikat z tej serii. Dzisiaj seria Town Divers, dokładniej Discovery Station 1782. Zapraszam do recenzji. W roku 1997 dostajemy nasz Discovery Station. Jest to zestaw o numerze 1782, zawierający 319 elementów. Zobaczcie, co tutaj właściwie w tym zestawie jest. Bardzo fajna baza tutaj na wodzie z palmą, z papugą. Ta małpa tutaj tak fajnie plum do wody robi, albo chce zrobić, bo inaczej by się nadziała na tą płytę. Duża szyba. Zobaczymy tą dużą szybę, ona jest naprawdę super. Dostaniemy na pewno mały helikopter, który ląduje na tej bazie. Tutaj jest papuga. No różności jest tu pełno, bardzo dużo fajnych elementów, bardzo dużo nowości, bardzo dużo ciekawych, fajnych elementów. Zobaczcie, tutaj mamy dwóch nurków, którzy prawdopodobnie uciekają albo przed rekinem, albo przed tą płaszczką. Na pewno w zestawie są dwa rekiny, szkielet, płaszczka. Tutaj jest jeszcze ponton. Ja go nigdy nie wodowałem, zawsze chciałem go zwodować i zobaczyć, czy on faktycznie pływa. No niestety nie udało mi się tego zrobić. Ten żuraw tutaj bardzo jest ciekawy, bo on może manewrować tymi wszystkimi pojazdami, właśnie między innymi tą mniejszą łodzią podwodną. Zobaczmy, co się znajduje na dole tego fantastycznego pudełka. No tutaj nurek wraz z jednym z tych pilotów właściwie monitorują, co tutaj z tym pontonem. Używają pewnie tego żurawia do montażu tego pontonu. No i tutaj jest oczywiście w całości, z tyłu jest ocean lub morze pokazane. No nic takiego ciekawego nie ma. Zobaczmy z kolejnego boku, tu już jest prawdopodobnie tak, jak jest na froncie naszego pudełka, tylko nieco oddalone. Też tych dwóch nurków ucieka jakby przed rekinem. Wszystko jest tak pokazane bardzo ładnie, tak jak prawie jak na froncie naszego pudełka, lecz to dno oceaniczne jest lekko oddalone. No to mamy górę. O, tą scenę chyba lubię najbardziej. Jeden z nurków robi zdjęcie drugiemu, jak ten wpada do wody. Tak faktycznie desantują się do wody nurkowie. Na filmach widziałem, no nigdy sam tak nie robiłem, bo nigdy pontonu nie miałem, aczkolwiek mam kolegę, który miał, który pływaliśmy po rzece tym pontonem, ale on niestety było za płytko, żeby robić tak, po prostu byśmy sobie porozbijali głowy. Tutaj no eksploracja naszej łodzi małej podwodnej, ona jest wyposażona w takie cztery łapy. Tu jeden z tych nurków, ten ulubiony ludzik z okularami, wyjmuje jakieś płetwy, drugi wskazuje mu gdzie, co i jak jest. Jeszcze mamy dół, omówiliśmy sobie górę też. Z boku jest to samo, zarówno z drugiego tak samo, więc Proponuję od razu przejść do tyłu naszego zestawu. No, z tyłu to jest po prostu <laughs> bardzo dużo ciekawych rzeczy, więc zaczynając od tego wariactwa, co tutaj się dzieje z tyłu. Helikopter i łódź podwodna <laughs> w jednym. Harpun, głośnik. No, to jest po prostu szaleństwo istne. To jest po prostu, ja nie wiem, co to jest, <laughs> ale to mi się strasznie podoba, bo tutaj jest, widać, że tutaj jest jakby paliwo dotankowywane do tego helikopterka. Tutaj wyciągają jakiegoś szkieleta z wody, no i oczywiście to jest jakby jeden alternatywny model. Nie uwzględniając tego, zaraz sobie tutaj przejdziemy do tej imprezy. Tutaj jest baza też tych płetwonurków na dole, bardzo fajnie oznaczona, tutaj jedynka, z przodu jakieś liście na dole. No, to mi się bardzo podoba ten alternatywny model. Tutaj jeden pan nawet siedzi w tej bazie. Oczywiście wszystkie zwierzęta podwodne w swoim naturalnym środowisku. Tutaj o, jeszcze zauważyłem, patrzcie, tutaj jest jakiś tutaj model jest statku pirackiego rozbitego. Też fajne tutaj zdjęcie, lecz no, fajne nawiązanie w ogóle do serii Pirates. Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie tutaj, <laughs> tutaj to jest po prostu też jakieś laboratorium badawcze. Złowili rybę, tutaj druga ryba, małpa, papuga, wszystkie zwierzęta tutaj są. Ja nie wiem, co ma na celu ten alternatywny model. Czy oni to badają, czy oni mają zamiar zjeść te ryby, małpę. No nie wiem, <laughs> strasznie dziwne te modele alternatywne. No i ten ponton z hiperśmigłem z tyłu. <laughs> Bardzo fajny. Bardzo się uśmiałem przy tym, co tu jest faktycznie namalowane w tym z tyłu tego modelu. Tutaj oczywiście jest prezentacja naszego laboratorium. Tutaj pokazują nam, co znaleźli pod wodą, jakieś takie muszle z krabem, konika wodnego. Tutaj jest ten X-ray, to znaczy jeżeli dasz ten tile 2x2 z wężem, to i przyłożysz tą niebieską klapą przeźroczystą, to ujrzysz, co faktycznie przedstawia na niebiesko ten obrazek. Tutaj mamy węża, konika morskiego, kraba z muszlą, no i faktycznie przedstawia nam to, co na niebiesko świeci. Prezentacja oczywiście naszego żurawia, jak zwodować łódź podwodną, tu wszyscy są przy tym, bardzo dużo się dzieje. Zwierzęta podwodne w swoim naturalnym środowisku. No i oczywiście dostajemy fajną, ukrytą pułapkę Odsuwamy jeden tile, rekin nas chce pożreć. Tutaj mamy jeszcze szkieleta, więc w środku jest naprawdę bogato. Oczywiście zestaw wytłoczkowy, on znajduje się w tej, wytłoczka znajduje się w tym miejscu. No petarda, pora zacząć to składać i wiecie, co było głównym problemem serii Divers? Właśnie to ustawienie, że na jednym poziomie niestety musiałem ustawić i dno oceaniczne, i tą bazę. Bo jest tutaj tego wszystkiego tyle, że chyba sobie podzielimy, co pierwsze będziemy omawiać, bo naprawdę jest pełno tutaj fajnych rzeczy. Moim zdaniem te dna oceaniczne, co tutaj się prezentują, no po prostu super. Mamy zajebiste figurki, mamy zajebistego divera z brodą, tutaj z zarostem, z takim jakby urządzeniem podwodnym. No i oczywiście harpun. No ale tak jak mówiłem wcześniej, oni są cali czerwoni, jako jedyni chyba w tych zestawach, bo tak jak wcześniej mówiłem, wszystkie te portki są przepasane jakimiś czarnymi rzeczami. Tutaj pokażę wam, jak się prezentuje ta pułapka. Ta pułapka jest dość taka, no o, widzicie? No, on niby ma zjadać jakiś tych. Nie wiem, czy to działa dobrze, czy źle. U mnie to tak średnio działa. Mi się ogólnie to nie podoba. No ale biały rekin. Biały rekin jest fajny, unikalny, bo jako że zawsze w serii Pirates były szare te rekiny, właśnie w serii Divers jest wykonany biały rekin. Tutaj mamy jeszcze jednego rekina, jest to rekin piła. Nie wiem, kto pił, ale <laughs> na pewno ta ryba bardzo dobrze prezentuje się w tym fantastycznym zestawie. Mamy też płaszczkę do tego wszystkiego, gdzieś ona mi się zapodziała tutaj z tyłu. O, już jest, zapomniałem ją po prostu dać. Fajny element, dużo zwierząt takich oceanicznych dostajemy wraz z tym zestawem. W ogóle seria Divers uważam, że jest jedną z fajniejszych serii w całym świecie LEGO, bo z racji tego, że nie dość, że dostajemy nowych elementów pełno, to jest naprawdę super te dna oceaniczne. Zobaczcie, znajduje się na takiej płytce niewielka zabudowa właśnie z tym rekinem. Tutaj jeszcze jest szkielet. Ten szkielet też fantastycznie wygląda, bo to jest szkielet starego typu. A wiadomo, że teraz nowy typ szkieletów zmienili im te głowy. Mi się to strasznie nie podoba, dlatego że ten stary szkielet był taki właściwie dużo fajniejszy i dużo straszniejszy, nie był taki zwykły. Zobaczcie, one te ręce tak gonią mu. To było charakterystyczne dla tej fantastycznej figurki. No i możemy sobie zobaczyć, co faktycznie jeszcze kryje nasz ten zestaw. Do tego dostajemy naszą małą łódź podwodną, która również eksploruje to dno oceaniczne. Fajna figurka z przodu, z okularami taki i z mikrofonem, żeby mógł kontaktować się z tą bazą na górze. No te kuliste szyby zupełnie wyjątkowe dla właśnie tej serii. No i też tutaj z boku też takie piękne, bo one prezentują właśnie serię Divers. Z tyłu śmigło, te naklejki, we wszędzie są te naklejki i do tych tutaj paczek oraz do tych boków też wszędzie trzeba było naklejać te naklejki. No i fajno, bo on ma 4 łapy aż i może sobie pobierać lub faktycznie chwycić jakiegoś zwierzaka tego morskiego lub pomóc wydostać się temu płetwonurkowi z tej wody. Zobaczcie, ja sobie jeszcze pozwolę tutaj, przechodząc dalej do naszego zestawu, wychodząc już spod wody, możemy sobie tą łódź tutaj nieco w ten sposób zaprezentować. No i ten żuraw tutaj schodzi w dół, tylko jego problemem jest oczywiście to, że on, jeżeli wyciągniesz bardzo do góry, to on się nam zaczyna tak zwijać zaraz. On tak się prostuje i to jest takie niewygodne. Fajne to jest, że on po prostu schodzi tutaj i to jest takie mega klimatyczne, może chwytać różne inne rzeczy. W tym zestawie jeszcze dostajemy prócz tych 319 elementów delfina. Delfin też jest fajny, bo on był w takiej serii Bayleaf. Ta seria miała kilka tych delfinów. One już później były coraz bardziej popularne, ale przed rokiem 2000 jednak stanowiły unikat dla niektórych zestawów. Później, tak jak wcześniej wspomniałem, nie był już unikatem. Dostajemy małpę tak samo klasyczną, taka jak była w Piratach. No tak jak mówię, ten zestaw ma bardzo dużo zwierząt, dużo ciekawych, fajnych takich rzeczy, więc ona sobie też gdzieś tutaj spaceruje, gdzieś tutaj można sobie ją schować. Następnego ludzika możemy pokazać. Żółty aparat, charakterystyczny dla serii Divers. Ten ludek też jest płetwonurkiem. On, jak mu powymieniasz, jak mu się powymienia butlę tlenową założy oraz maskę, to też jest, może być tym płetwonurkiem. Dokładnie rzecz biorąc, te rzeczy znajdują się tutaj z tyłu. No to niestety się nie otwiera w żaden sposób, ale on tutaj z tyłu po prostu tamte butle tlenowe wraz z tym kaskiem są. Więc możemy zrobić dwóch nurków, tak jak wcześniej było. No i oczywiście helikopter. Helikopter do zadań specjalnych, bardzo mały, skromny helikopter, również z małą wyciągarką z tyłu, też do transportowania różnych fajnych rzeczy. No i bardzo podobna głowa do poprzedniej, tylko że już z brązowymi włosami. Bardzo fajna rzecz. On tutaj może lądować. No i przede wszystkim pora omówić naszą bazę. O, widzicie, to nie do końca tak jak działa, jak należy. No i w tej bazie znajduje się Tak jak wcześniej wspomniałem, troszkę tutaj nie mam miejsca, żeby to wyciągnąć, bo to jest tak ciekawie zamontowane. Tutaj, o, zobaczcie, o, chciałem wam zaprezentować, jaka to jest magia lat 90. Tylko, o, tutaj, tak. I tutaj to, tego. No i ten tile faktycznie z konikiem morskim. Tutaj słabo widoczny ten mały konik morski. No ale popatrzcie, zrobimy sobie tak, cyk. I co? Widać? Widać. Jest mały konik. W brzuszku u mamy jest. Teraz nie widać go. No i co? Super, nie? <laughs> Fajne. No mi lata 90. właśnie przypominają serię Divers, to jest moje dzieciństwo. Tu jest to samo. Widzimy kraba, nie ma kraba. Krab się chowa w muszli, proszę bardzo. Fajna rzecz. Strasznie mi się podobają takie rzeczy. Rozwiązań jest pełno w takiej rzeczy, w takiej bazie. Ciekawostką i unikalnym elementem tej bazy jest ta szyba. Zobaczcie, ta szyba występuje jeszcze tylko w takiej serii Model Team i ona występuje chyba w jakimś dużym jeepie. A przede wszystkim te naklejki. Wszędzie, wszędzie w całym zestawie kleją, jest arkusz specjalny do naklejenia tych naklejek. No i ona jest właśnie super unikalna, charakteryzująca się przez ten zestaw. Pragnę jeszcze tylko wspomnieć, że w zestawie jest bardzo fajna papuszka. Też ona często gęsto występowała w serii Pirates. Trzyma ją kapitan Rudobrody. Ona jest malowana, ma żółty dziób, ma tutaj białe malowanie, no i oczywiście pióra w charakterystycznym odcieniu żółtym, zielonym i czerwonym.
Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Znajdziesz tam różne inne serie, różne inne unikaty. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, komentowania. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!